Jeszcze raz!
Czy, czy, spokojnie.
Ale tamten przelatuje, dobry jest, nie?
No, on jest dobry, on jest odważny, wiesz.
No ta, no. A to też nie, nie pierwszy raz składem jedzie, nie?
On Krav Magę trenuje, wiesz, on takie...
Dawaj! Nie, wyjdzie, wyjdzie.
Wyjdzie, nie, nie, słuchaj, kiedyś to tu był poziom taki, że dotykało tego mostka woda.
No, no, no. Ja pierdolę.
No ja wtedy pierwsza składa utopiłem.
O kurwa.
No, to jest poziom wody wtedy.
Kurwa, ale zajebiście, ja pierdolę.
Tomek! Tomek! A, no to kurwa i ja.
Gogle mam czyste wreszcie.
Jak wszyscy to wszyscy, babcia też.